Jeszcze raz. Okej, zaczynamy drugą część wywiadu z Piotrem hvR Matysiakiem. Czas na pytania od czytelników serwisu naszego. Tutaj pierwsze pytanie. Skąd pomysł na taki name? Od Blackiego.
Szczerze mówiąc, nie pamiętam, skąd wziął się pomysł na taki name. Jedyne co wiem, to firma odkurzaczy nazywa się Hoover, ja miałem niestety taki nick i tak jakoś wyszło. Nie pamiętam dokładnie, skąd ten nick się wziął.
A taki odkurzacz miałeś w domu, czy nie wiem, dlaczego tak go w ogóle wybrałeś <laughs> taki nick?
Mam odpowiedź na to pytanie, mam w domu taki odkurzacz.
Aha, okej.
Ale niedawno kupiony. Jeszcze jak miałem taki nick, to jeszcze tego odkurzacza nie było w domu.
Aha, to specjalnie tak pod nick kupiłeś sobie odkurzacz.
Oczywiście.
Okej, dobra, drugie pytanie. Jaki jest twój staż w Call of Duty, jak zaczynałeś i co poradziłbyś początkującym graczom? Borat.
Jaki jest mój staż? Mój staż wynosi około 6 lat, bo gram od 2003 roku, odkąd wyszło Call of Duty 1. A co mógłbym poradzić początkującym graczom, to byle starali się zdobywać doświadczenie i żeby nie starali korzystać się z jakichś główien, w sensie jakichś haksów, dopalaczy i tak dalej, nie? Każdy jeśli będzie, wiadomo, trening czyni mistrzem, nie? I każdy jeśli będzie chciał, to do czegoś dojdzie i jakieś doświadczenie zdobędzie, które będzie mógł później wykorzystać w jakichś tam ligach, turniejach i tak dalej, i tak dalej, nie?
Okej. Myślę, że Borat będzie usatysfakcjonowany tą odpowiedzią. Okej, teraz pytanie od twojego kolegi tutaj z klanu, Smila. Trzecie, czy to prawda, że jesteś strasznym whinerem i wszyscy muszą cię na TS-ie ogarniać?
Oczywiście, że jestem strasznym whinerem. Jeśli przegrywamy takie rundy z dupy, to dlaczego miałbym się nie denerwować? Chyba każdy się denerwuje, jeśli przegrywamy rundy takie, które na przykład, nie wiem, powiedzmy akcja 3v1, my to przegrywamy, dlatego że się denerwujemy. A to, że wszyscy muszą mnie ogarniać, nie jest prawdą, bo niestety Jacek Kik też potrafi nieźle sobie podrzeć japę. No to jest chyba istotne, nie? Tak samo, więc nie jestem ja jedyny.
Czyli mówisz, że nie tylko ty whinujesz w klanie.
Pewnie, że nie. Nie, nie tylko. Nie tylko, nie tylko, nie tylko.
Okej, dobra. Pytanie czwarte. Jakie były twoje najlepsze klany? Jak wspominasz grę pod ich barwami? Ewencik.
Najlepsze klany, niech się zastanowię. Pamiętam, że w Call of Duty 1 grałem, nie pamiętam z kim, niestety, ale klan nazywał się chyba jakaś druga dywizja, coś tam, takie wymyślone bardziej w jedynce, a w dwójce, no niestety, znaczy stety może i nawet, wspominam najlepiej grę z Progresem.
I Authentic, byliśmy razem na dwóch lanach, graliśmy razem dosyć długo i ogólnie grę wspominam z nimi bardzo sympatycznie, atmosfera zawsze była miła. I no niestety jakoś tam wyszło, że przestali mnie lubić i mnie wyjebali, no.
Wyrzucili, to będziemy musieli <laughs> jak zwykle, wiesz, ocenzurować, tak. Dobra. Pytanie od THS-a. Ile bierzesz na klatę?
Nie wiem, dawno nie byłem na siłowni. CRV by trzeba było się zapytać, ile ostatnim razem brałem, nie wiem, nie pamiętam.
Aha, no dobra, to pewnie jakiś twój fan. Okej, pytanie, no THS. <laughs>
Może tak, nie pamiętam takiego.
Okej, jeśli... Pytanie szóste. Jeśli ktoś mniej znany od ciebie ciśnie cię na CB, to od razu jest haksem, botek.
Nie, to nie jest prawdą, ale jeśli widzę, że ktoś ma dziwne rundy i strzela, kurwa, znaczy przepraszam, <laughs> 500 headów za rogu jedząc czereśnie, to już nie jest mój problem, nie? Mam prawo dociekać takiej racji, czy było to w porządku, czy nie.
Dobra, myślę, że go usatysfakcjonuje ta odpowiedź. Pytanie siódme. Jak długo zamierzasz jeszcze pozostać na sportowej scenie i czy to się opłaca? Modranek. Aka młody.
Nie wiem, jak długo zostanę na tej scenie, wiadomo, skończyłem 18 lat, w życiu są też ważniejsze sprawy niż tylko gra. I nie mam pojęcia, jak długo zostanie. A czy się opłaca, to zależy, nie? Jeśli wyjeżdża się na większość imprez gdzieś za granicę, ale wiadomo, na to trzeba mieć pieniądze, to może i się opłacać, bo pieniądze też z tego są. Za pierwsze miejsca, drugie są nieraz wysokie nagrody pieniężne, prawda? Powiedzmy nawet taki przykład, chociaż nie, już biorąc Call of Duty 2, Infinity, mam rację, prawda? Gracz Quake'a trójki, jego dorobek na grze wynosi 500 tysięcy dolarów, także to nie jest mała suma, nie?
Tak ostatnio choćby Gruby teraz wygrał w Warcrafta, nie wiem czy to...
Gruby.
No nie wiem, czy słyszałeś o jego oświadczynach tutaj gdzieś tam, na Gamescomie, no. Widocznie nie buja się po scenie Warcrafta.
Nie. Ja tylko z kodem jestem bardziej związany.
No dobra, to tak już poza tematem to się wytnie. <laughs> Jaką bronią grasz i dlaczego? ZD.
Jaką bronią gram? Obecnie gram pompą. Biorę przykład z Kłama. Był moim idolem, że tak powiem, chociaż nie był nigdy w życiu. <laughs> Nie, najlepszą bronią, jaką grałem, pamiętam, to był Rifle Kar 98K. Ćwiczyłem go grubo ponad 2 lata i zawsze potrafiłem dobrze nim grać. I ta broń jest po prostu świetna. Mój ojciec kiedyś miał prawdziwą taką broń, mnie bardzo... Coś mnie tam, nie wiem jak to było. <laughs> No właśnie, w tym stylu coś takiego było, że mi się ta broń spodoba. Ogólnie interesuję się II wojną światową na co dzień, także bronie z II wojny światowej też są w moim zainteresowaniu.
Okej. Czy kod MW2 będzie lepszy od Call of Duty 2? ZD dalej się pyta.
Dopóki nie zobaczę, nie mogę nic stwierdzić na ten temat. Po gameplayach widząc, jest bardzo podobna do Call of Duty Modern Warfare 4. Więc gra może być całkiem ciekawa, jest dynamiczną grą, różni się bardzo od Call of Duty 2, a czy będzie lepsza, to trzeba poczekać niestety i dopiero wtedy będziemy mogli określić.
No okej, dobra. Czy chciałbyś zmienić... Nie, co byś chciał zmienić na polskiej zagranicznej scenie w Call of Duty 2 Remix?
Na polskiej chciałbym zmienić to, aby było więcej imprez lanowych, bo to są naprawdę świetne, świetne takie turnieje, w których można się pokazać z jak najlepszej strony. Póki co mamy kryzys, wiadomo, trzeba łatać dziury w budżecie państwa, nie ma pieniędzy na takie rzeczy, a na zagranicznej scenie wypieprzyć Węgrów ze sceny całkiem, bo to są haksory, moim zdaniem. Nikt nie chce z nimi grać ostatnio.
A słyszałeś o tym, że się już kryzys skończył?
Kryzys się skończył?
Bo tak mówili przynajmniej w telewizji, że większość państw odnotuje zyski teraz, a nie straty.
No to większość państwa, ale nie Polska.
Po prostu zawsze było na minusie, to też trzeba wziąć pod wzgląd.
Akcyzy zwiększają na piwo, na alkohol i tak dalej, i na papierosy, więc kryzys musi być.
No a to boli gracza, jakby nie było, okej. <laughs> Dobra. O, Laki się pyta. No tutaj jakieś pytanko ciekawe, czy masz dziewczynę?
Oczywiście, że mam dziewczynę.
Dobrze, nie wiem, o co mu chodziło z tym. Dobra, tutaj teraz Bocian do tego pytania nawiązał. Jeśli ją masz, co ona sądzi o twojej grze?
Mogę powiedzieć, ale niestety muszę przytoczyć jej cytat.
Ale może bez przeklinania. <laughs> Ujmij to jakimiś słowami takimi, wiesz, lekkimi, że tak powiem, dla ucha.
Kimi? No to wiadomo, o co chodzi, tylko powiem to bardziej miłym słowem. Popieprzona gra.
A, no czyli tak, jak większość kobiet twierdzą o graniu. Okej, dobra. Pytanie 13. Czy nie myślisz nad tym, żeby przejść na Koda 4, Blaki?
Na mnie już jest chyba za późno. Raz próbowałem swoich sił, jako tako mi szło. Pamiętam, z Surfałem grałem w Call of Duty 4. Niestety wróciłem z powrotem na scenę dwójki i nie jestem aż tak bardzo jakoś tym zawiedzony. Call of Duty 4 po prostu dla mnie już jest za późno, nie? Musiałbym wiele, wiele od początku się nauczyć, nie? Także teraz czekam na Modern Warfare 2, bo wtedy może coś się tam zmieni i jakoś sobie dam radę, nie?
Okej. I pytanie 14. Czy teraz CoD 2 kręci się tak samo jak na początku sportowej kariery? Haksowa.
Nie. Nie kręci mnie już tak samo jak na początku, dlatego że na początku pamiętam, jak zacząłem grać, to więcej czasu traciłem na grę niż na naukę i miałem wtedy problem, pamiętam jeszcze w gimnazjum. I niestety teraz już mnie tak nie kręci, już nie interesuje mnie ta gra jak dawniej, chociaż lubię sobie postrzelać, nie?
Robię sobie proszę. Dobra, teraz zadam pytanie ode mnie, jako od widza, od czytelnika serwisu. Co myślisz o perkach? O tych takich modyfikacjach, które są właśnie w CoD 4 teraz i też mają być w tym Modern Warfare 2? Czy to wiesz, czy to jest jakiś, nie wiem. Bo w CoD 2 tego nie ma. Czy to jest plus czy minus tej nowej właśnie gry?
Zależy. Zależy jak dla kogo, dlatego że perki niektóre są ciekawe. Wiadomo, że teraz w Liga Clan, bo jest na przykład Call of Duty 4, niektóre perki są chyba dostępne jakoś tak, znaczy nieskończona amunicja, znaczy nie nieskończona amunicja, tylko że więcej tam magazynku, coś takiego jest, nie? Naboi i tak dalej. A no nie wiem, jak to jest dokładnie, wiem, że Call of Duty 2 dla mnie jest taki bardziej klasykiem, w którym nie ma jakichś tam takich głupich udoskonaleń, że jakieś są właśnie te perki, jakieś tam nie wiadomo, że ginie to wyrzuca granat, to są takie rzeczy. Nie podoba mi się to z jednej strony, a to zależy jak i dla kogo, nie?
No bo to w sumie trochę psuje rozgrywkę, nie? Takie jakieś dodatki, takie ala, wiesz, wezwanie bombardowania czy helikoptera, który strzela, nie?
Nie ma czasu, na wojnie nie ma tak bardzo czasu na wzywanie takich posiłków, nie?
Okej, dobra. To było na tyle, jeśli chodzi o część pytań czytelników, także tutaj dzięki za odpowiedź na te pytania. Dobra.